Witam serdecznie. Przedstawiam moduł reklamacji i zwrotów. W menu pojawiła się nowa zakładka Zwroty i reklamacje. Na samej górze widzimy informacje o ilości wszystkich zgłoszeń, otwartych zgłoszeń, anulowanych zgłoszeń oraz zakończonych i przeterminowanych zleceń. W każdy z prostokątów można kliknąć i lista zgłoszeń zostanie przefiltrowana. Niżej widoczna jest tabela ze zgłoszeniami. Każde zgłoszenie można podejrzeć, klikając na numer zgłoszenia. Wyświetli się formularz reklamacji uzupełniony przez klienta, w którym będzie numer dowodu zakupu, imię i nazwisko osoby zgłaszającej lub N I P i nazwa firmy, jeśli to firma, mail i opcjonalnie telefon, data zgłoszenia oraz informacja, czy jest to reklamacja, zwrot czy błędne przyjęcie. Widać tu także przebieg zgłoszenia, zdjęcia oraz komentarze. Tutaj możemy zaktualizować status, a tu dodać kolejny komentarz do zgłoszenia oraz zdjęcia. Klikamy Zapisz i komentarz zostanie przekazany do klienta drogą mailową. Po wybraniu statusu anulowane lub zrealizowane, klient będzie miał jedynie wgląd do formularza, natomiast nie będzie mógł go w żaden sposób edytować ani dodawać nowego komentarza. Tak wygląda formularz reklamacyjny widziany z poziomu Twojego klienta. Zobaczmy, jak to wygląda w praktyce, na przykład w panelu zamówień B dwa B. Zwroty i reklamacje są łatwo dostępne dla klientów na górnym pasku. Klikając na nowe zamówienie, przechodzimy do formularza, który jest częściowo wypełniony danymi klienta. Klient może również podejrzeć swoją historię zwrotów i reklamacji. Moduł zwrotów i reklamacji jest modułem płatnym. Działa we wszystkich kanałach sprzedaży. Aby go skonfigurować, przejdź do zakładki Ustawienia Zaawansowane. Kliknij w Ustawienia, Moduł zwrotów i reklamacji.
Wpisz liczbę dni do przeterminowania zgłoszenia. Możesz uruchomić lub wyłączyć captchę dla niezalogowanych użytkowników, jak również podać mail osoby odpowiedzialnej za reklamację B dwa B oraz B dwa C, do której trafi informacja o zgłoszeniu. Poniżej widoczne są kolektory zgłoszeń, czyli linki do formularzy, które możesz umieszczać na swoich kanałach sprzedaży. Następnie kliknij Zapisz. Chcesz uzyskać więcej informacji? Skontaktuj się z nami.